Witajcie, tu Hohoła, to kolejny odcinek z cyklu Odrdzewiamy Hohoła. W dzisiejszym odcinku znów pokażemy E pięćdziesiąt. Ja sobie zdałem sprawę po opublikowaniu poprzedniej bitwy, że przecież wy w tej serii jeszcze E pięćdziesiąt nie widzieliście. W związku z czym jest to dla was czołg, e, e, może być nowym czołgiem, nieznanym wam do tej pory. Słuchajcie, co ja na tym czołgu wożę? Generalnie ulepszony system naprowadzania klasy pierwszej, mechanizm dosyłający i optykę. I to jest taki setup, który wożę. Jeżeli chodzi o amunicję, dwadzieścia standardowej amunicji, dwadzieścia trzy pełnokalibrowej, no i odłamkowo burzącej pięć sztuk. Zwróćcie uwagę, on teraz już ma trzysta dziewięćdziesiąt damage'a na strzał, wcześniej miał mniej. No i tysiąc dwieście początkowej prędkości pocisków na A P kach, czyli to już jest szybka amunicja na A P kach. Na A P C R-ach jest jeszcze szybsza, czyli tak jak Wam to tłumaczyłem na filmiku o mierzeniu i, i, i strzelaniu i celowaniu, to oznacza, że tym czołgiem bardzo łatwo na dowolną odległość tak naprawdę trafić. Jeżeli chodzi o penetrację, dwieście trzydzieści na, na A P kach, na A P C R-ach dwieście siedemdziesiąt, czyli, czyli wystarczająco do tego, żeby nawiązać walkę praktycznie z każdym jednym czołgiem. No i cóż, jeżeli chodzi o załogę, moja załoga tutaj jest już doświadczona. Gramy, gramy z szóstym zmysłem na dowódcy, czyli żarówką, maskowaniem, no i właśnie kończę braterstwo broni. Podobnie tutaj mamy maskowanie na prawej, braterstwo, tutaj mamy maskowanie i jazdę terenową i braterstwo, maskowanie na prawa i braterstwo i maskowanie na prawa i braterstwo broni. Natomiast jeżeli chodzi o materiały eksploatacyjne, no to tak jak widzicie, duży zestaw naprawczy, automat i duża apteczka. No na tych tierach to już nie ma co oszczędzać, trzeba mieć po prostu przygotowane wszystko, no bo dostajecie bułę od arty i się może potem okazać, że trzeba będzie wybierać, czy celowniczego uleczać, czy dowódcę. Więc, więc no, żeby tak nie było, no to musicie sobie niestety zainwestować. Tyle tytułem wstępu. Jak widzicie, ja go mam jakoś tam pomalowanego w jakiś tam zdobyczny kamuflaż. Czołg bardzo fajny, ja go bardzo lubię. Mam masę bitew na nim rozegranych tak naprawdę. Jakbyście sobie zobaczyli, to ja mam dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem bitew rozegranych na, na tym czołgu, tam pięćdziesiąt osiem procent zwycięstw, średnio dwa tysiące trzysta dziewięć obrażeń zadanych. To był jeden z moich pierwszych czołgów ulubionych, na nim się uczyłem grać w ogóle na dziewiątych tierach, więc to też jest troszeczkę zafałszowane są te wyniki. No, w sensie, gdybym zaczął grać na nim później, to pewnie miałbym lepsze. Niemniej jednak, niemniej jednak, e, e, no, lubię na nim grać. No i jeżeli chodzi o, o dwie odznaki biegłości, poleciałem gdzieś tam na dół, ale to, to wynika też z tego, że, że aktualnie dopiero zacząłem grać, w związku z czym odwołało się to do, do wyników graczy obecnie, a ja miałem długą przerwę w grze na tym czołgu, dopiero Dwie bitwy temu tak naprawdę do niego wsiadłem. E, dobra, e, słuchajcie, tyle gadania. Przejdźmy w takim razie do taktyki na mapie. No i dzisiaj zagramy sobie bitewkę na Zatoce Rybackiej. Ja tej mapy nie cierpię teraz po tych zmianach. Lubiałem ją jeszcze przed patchem jeden zero, kiedy ona była jeszcze stara, kiedy tych domków tu było więcej i tak dalej. Generalnie inna była to mapka i wtedy ją bardzo lubiałem, bardzo fajnie się na niej grało. Teraz ta mapa została po prostu, nie wiem nawet jak to nazwać, no, wypatroszona tak, że niewiele z niej zostało z tamtej mapy. Teraz jest po prostu beznadziejna. Jak mam możliwość, mam konto premium, to ją dorzucam obok Paryża jako drugą wykluczoną, na której grać nie lubię, nie chcę. No ale akurat konto premium się skończyło, natomiast mapę polosowało, no trzeba było coś zagrać, więc dzisiaj wam pokażę, jak tą mapę gram na medzie, na pięćdziesiątce. No ale opiszmy sobie najpierw archetypowy rozjazd. Dobra, zacznijmy od kwadratów. Kwadraty się gdzieś tutaj pojawiają, ale to tak jak zapewne niezawodny Michał przyjdzie i powie dokładnie, gdzie tu się kwadratami na tej mapie ustawić. Natomiast to, co jest istotne, nie skracajcie na tej mapie, ponieważ stąd i stąd można zaświecić czołgi, które próbują skracać w ten sposób do miasta. I wtedy mamy bicie za darmo. Zawsze jedziecie wzdłuż krawędzi z jednej i z drugiej strony do miasta, jeżeli chodzi o czołgi ciężkie. Tu pokazałem takie typowe miejscówki. Tutaj jest miejscówka taka, że się strzela zza krzaków. Jeżeli są nieprzeźroczyste, to nawet można nie dostać spota. Tutaj można sobie skrapować do tego budynku, do tego budynku, do tego budynku. No i z drugiej strony tutaj możemy zaskrapować do tego budynku, tu możemy strzelać bez spota praktycznie, bo tutaj nas zatrzymają, zasłaniają krzaki, tylko ktoś musi nam zaświecić tych gości z, z drugiej strony. Tutaj można też próbować się strzelać jakimś tam side scrapem. No i tutaj pod, pod krużgankami można, można strzelać, ale to jest kiepska miejscówka, bo się bokiem wystawiamy. Jeżeli ktoś dobrze przymierzy, to, to zbierzemy lepę, ale z drugiej strony stąd się fajnie bije też po bokach tych czołgów, które tutaj sobie skrapują, one są pod dobrym kątem do nas. Tyle jeżeli czołgi ciężkie. Jeżeli chodzi o medy, to tutaj za bardzo nie ma rozwiązania innego jak granie tutaj gdzieś na środku. Generalnie na początku wyjeżdżamy w te krzaki z jednej albo z drugiej strony i po prostu usiłujemy strzelać w to, co by skracało. Jeżeli nie, no to będziemy łowić to tu, to tam, czyli będziemy się strzelać z medami po drugiej stronie. Tutaj jest istotne to, żebyście wykorzystywali mechanikę spota i kamuflażu i krzaków, czyli strzelać nie przez nieprzeźroczyste krzaki, żeby nie dostać beznadziejnego spota. Są też takie bardziej pasywne rozjazdy, czyli gdzieś tutaj, bądź gdzieś tutaj medem, ale tutaj preferuję tutaj jeździć T D kami niż medami, stosunkowo mało się tutaj dzieje i, i nie ma za bardzo jak postrzelać. Jak się ma T D K, który ma pieprznięcie tam siedemset pięćdziesiąt damage'a, no to, no to, to jest sens tam stanąć, bo wtedy się odda te dwa trzy strzały na bitwę i jakiś tam wynik się zrobi. Natomiast medem, który strzela po trzysta, a można, trzy strzały to mało, żeby sobie zrobić fajny jakiś wynik, żeby się przyczynić do zwycięstwa. Jeżeli chodzi o, o T D ki, to to są takie typowe miejscówki dla T D ków, z których można grać. Teoretycznie można się przeciskać przez tą flankę w lewo albo w prawo. To wszystko zależy od setupu. Jeżeli widzicie setup, że setup jest z małą ilością T D ków, to warto medem jechać i próbować puszować którąś stronę. Natomiast jeżeli widzicie, że jest setup taki, w którym jest dużo T D ków, czyli na przykład cztery albo pięć, to one na bank gdzieś tutaj są i wyjechanie tutaj i wydłubanie ich może być, może być problematyczne i, i no można do, zebrać po prostu parę lep i bitwa może nie siąść, także wtedy lepiej grać ze środka z, z, z mojego doświadczenia. No dobra, tyle tytułem archetypowych rozjazdów na tej nielubianej przeze mnie mapie. No i teraz zobaczmy sobie, jak ja to rozegrałem. No i mamy tą moją znienawidzoną, znienawidzoną mapkę. No i co? No i jedziemy w takim razie, tak jak mówiłem przy rozjazdach, czyli w te krzaczki gdzieś tam w okolicy F sześć. Spróbujemy stamtąd coś połowić, może akurat coś się pojawi. Bitwa, jak widzicie, z dyszkami. Ja jestem w środku stawki z moim E pięćdziesiąt. Dla mnie to jest całkiem fajne losowanie. Dyszek nie jest za dużo. Też jakieś nie są specjalnie pancerne, żebym nie miał, żebym miał mieć problemy z przestrzeleniem się przez nie, więc nie powinno być źle. No i tutaj L C Even już nam zaświecił parę czołgów. Spróbujemy teraz się wbić w tego Tigerka. Tak jest, czterysta sześć. Dostałem spota, bo strzelałem przez nieprzezroczyste krzaki, ale mam to w nosie. A i znowu się ładnie pojawił. Gdzie ten pocisk poleciał? Matko Boska. Taka fajna lepa by mogła być. Dobra, mamy tę dziesiątkę. Ona ma podobną budowę jak I S trzeci, więc strzelam tam, gdzie są te skośne płyty, które przy takim wyjeździe tej T dziesiątki już nie są skośne. Łatwo się przestrzelić. Teraz będę próbował trafić w górną pokrywę silnika, licząc na to, że się tam przestrzelę, ale, ale nie. Zeszło gdzieś tam gąski, a teraz nie trafiłem wcale. Jak widzicie, cały czas wykorzystywałem już teraz tą mechanikę, żeby strzelać przez nieprzeźroczyste krzaki, przez co krzaki dają wtedy pełny kamuflaż. Przypominam, że według, zgodnie z mechaniką tej gry, jeżeli strzelacie przez nieprzeźroczyste krzaki, to znaczy, że jesteście bliżej niż piętnaście metrów od nich. A co za tym idzie? Aż to z kasztaniu. A co za tym idzie? A co za tym idzie? Przy strzale wszystkie obiekty, które są w odległości piętnastu metrów od nas, tracą swoje kamuflujące właściwości.
Ten bulldog tutaj jest irytujący. Ja to w ogóle jestem w takiej dość nieprzyjemnej sytuacji, bo zwróćcie uwagę, jestem tutaj samotny na, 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 tej, na tym środku. I tak naprawdę, jakby się chcieli na mnie wylać, to bez problemu by się mogli na mnie wylać i mnie zmasakrować. Ładnie bombę dostał. Znowu mi wyjedzie? Nie wyjedzie. No i gramy sobie tutaj cały czas bezpiecznie, usiłując łowić to, co się pojawi, tak. Ja wam wspominałem, że pięćdziesiątka ma całkiem fajny pancerz, w związku z czym jeżeli się z nią skontujecie, tylko nie tak mocno jak... Aż mnie irytuje ten bulldog. E, przy czym nie, nie tak mocno jak w czołgach ciężkich, gdzie w czołgach ciężkich mówiłem wam, żeby się kontować tak, żeby e, e, lufa się pokrywała z błotnikiem. E, w przypadku tego meda trzeba się skontować połowę z tego e, i wtedy ten pancerz boczny daje radę. O, mam cię tu, chłobusie. Zawsze jak gracie, to starajcie się mm, zwracać uwagę na to, jak jesteście spozycjonowani względem przeszkód, wrogów i tak dalej, tak? Czyli tak, tak jak teraz ja wyjeżdżałem na tego bulldoga, to wiedziałem, że przede mną jest... O, pantera nie oberwała. A wiecie, co to oznacza? Że coś stoi przed panterą i zebrało. Niewyspotowane coś stało i zebrało tą moją bułę. E... Tak, wracając do, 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 do tego wątku, jak wyjeżdżałem na tego bulldoga i sobie spokojnie do niego mierzyłem, wiedziałem, że jestem bezpieczny, ponieważ wyjeżdżałem tak, żeby mnie ten, te ruiny przede mną zasłaniały od przeciwników, którzy są po drugiej stronie, tak? Przy czym cały czas musicie to jakby ogarniać. Pięknie. U D S. Tam się już flanka załamuje z tamtej strony. To nie jest dobre. Tam się flanka załamuje z tamtej strony i to nie jest dobre. Rozważałem, żeby uciec w stronę kapa, ale potem stwierdziłem, że to nie ma sensu, więc je zrobię ze środka. Po prostu zjechałem tak za górkę, żeby nie mogli mnie do mnie strzelać, ten U D S nie mógł strzelać i stwierdziłem, że zwróćcie uwagę, jaka jest sytuacja na minimapie. Skoro ci już tutaj podjeżdżają, to znaczy, że ci się za chwileczkę staną celami dla nich. W związku z czym to jest czas, żebym ja wyjechał i sobie jeszcze postrzelał, a przy okazji będę osłonięty od tych czołgów, które nas tutaj domykają, a jeżeli uda mi się zdominować środek, to będzie mi łatwiej bronić kapa.
O i z siódemeczka. Będę mu tam gdzieś, żeby złapać go silnik. Teraz to nie miało prawa wbić się. Mam zapeków cały czas, przypominam. dwieście trzydzieści milimetrów peny i znowu szukamy silnika. Nie udało się, powtórka. I jest podpałka. Ale mi go skończyli, szkoda. Szkoda, bo wciąż bez fraga, tak? Nastrzelone trzy tysiące dwieście bez fraga i dopiero to jest dwa tysiące dwieście W N osiem. Dobra, skończmy tego A M X-a. Oj, Skorpionik się pojawił. Pięknie. Spróbujemy powtórzyć Skorpiona. Schowasz się tam. A, dobra, dał się spaziować. Dobra, obróćmy się tutaj. Tu gdzieś powinien być obiekt dwa sześć osiem do, do strzała. No, bokiem, bokiem bardziej poproszę. Dziękuję. A M X się pojawił. Myślałem, że uciekł stąd łobuz. To nic, nazbieram. Wystrzelał się, ok. No skończyły mi się apeki, czas grać na A P C R-ach. Niestety silnik mam rozbity i naprawka jest zużyta, będę musiał się przemęczyć. No i jeszcze, tak jak mówię, wizjer mamy zepsuty. No ale przynajmniej już wiemy, że wszyscy wrogowie są na tej flance, więc spokojnie stąd sobie mogę ich jeszcze popolować. No jak widzicie, wynik już jest fajny. cztery trzysta nastrzelane. Tylko fraga brak. Czekam na naprawkę. Jak się naprawię, to będę próbował skracać dystans. A, już trzeba się turlać. O i mamy I S U. Jest bułeczka. Jeszcze jedną poproszę. Nie fart.
No i zwycięstwo nasi skapowali. Jak się to skończyło? No bez fraga się skończyło. cztery tysiące sześćset dziewięćdziesiąt pięć widocznych obrażeń, ale jest duża szansa, że coś trafiłem wtedy tam w ciemno. Zaraz zobaczymy to na podsumowaniu. To się przekłada na trzy tysiące czterysta czterdzieści cztery W N osiem, czyli bez cudów. Gdybym miał chociaż jednego fraga, to tego było już by przeszło cztery tysiące W N osiem. No tak to się przekłada w tej statystyce. No, e, no dobra, no to zobaczmy to podsumowanie. Mamy podsumowanie tej bitewki. Wpadł duży kaliber, stalowa ściana, Konfederat. pięć tysięcy dwadzieścia dwa obrażenia zadane, czyli ktoś tam jeszcze zebrał lepę ode mnie, tak? Hmm, tylko kto? Kto tam mógł być? Nie A M X. Tamtąd. Co tam mogło jeszcze dostać? No nieważne, w każdym razie oberwało. Patrzcie się, ile na pancerzu zablokowane. dwa i pół tysiąca obrażeń zablokowanych na pancerzu. Na medzie. Na medzie. W bitwie z dziesiątkami. No siedemset dwadzieścia jeden z mojego spota, bardzo ładny wynik. No jeżeli chodzi o wynik w drużynie, to pod względem obrażeń oczywiście najlepszy z obydwu drużyn. Pod względem expa już troszeczkę gorzej, bo grałem z czyjegoś spota, więc tylko drugi, drugi w mojej drużynie. Więc no, E siedemdziesiąt pięć też się tu ładnie spisał, pięć fragów. Kurde, gdyby ten frag wpadł, ależ nie mogę tego. Ten I S miał się spalić z moje, i być moim fragiem. Dobra, no jeżeli chodzi o zarobki, no bez konta premium to jest osiemnaście tysięcy w plecy. To wynika z tego, że po prostu skończyła mi się już amunicja e, zwykła i musiałem strzelać z droższej, no i plus do tego konsumable się zużyły były. E, a one też tanie, tanie nie są. Generalnie dwadzieścia dwa strzały oddane, osiemnaście trafień, trzynaście przebić. Bardzo fajny, fajny wynik. Nie ma się, nie ma się o co szczypać. Tylko ten frag. Dobra, żart żartami. Okej, okay. Słuchajcie, z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobała ta bitewka. Jeżeli tak, to oczywiście proszę łapkę w górę. Jeżeli jesteście u mnie pierwszy raz, zapraszam do subskrybowania kanału. A ja się z Wami żegnam i zapraszam na kolejną bitwę, która będzie na S C. Na razie. Pa!